I teraz jest pytanie, czy my swoją słabością, jakby brakiem, brakiem pewnej pracy i dbałości o siłę naszego państwa, naszych sojuszy, dbałości o naszą armię, o nasze społeczeństwo, o nasze instytucje państwowe, stworzymy im okazję do tego, żeby zrealizować te swoje złe intencje.
Czy...
To, czy Rosjanie zdecydują się kiedykolwiek w nas uderzyć, będzie zależne od tego, może przede wszystkim od tego, jak my ciężko będziemy pracowali nad tym, żeby państwo polskie było silne. Czym silniejsze państwo polskie, czym silniejsze społeczeństwo, czym mocniejsze siły zbrojne, czym mocniejsze polskie służby specjalne, ale też czym więcej inwestycji zagranicznych, czym większa siła również ekonomiczna państwa polskiego tworzona przez polskich przedsiębiorców, prawda, przez polski biznes i tak dalej, tym mniejsza szansa na to, że Rosjanie zdecydują się na zaatakowanie państwa polskiego.
Oczywiście.